W piątek, dwudziestego szóstego listopada tego roku, w mojej szkole odbywała się druga dyskoteka w jednym półroczu na prośbę uczniów, którym spodobała się pierwsza dyskoteka. Ale od początku. W czwartek patrzę sobie na dziennik elektroniczny i widzę, że nie ma pierwszej godziny lekcyjnej w piątek, czyli będę lekcję zaczynał o jedenastej. No to mówię sobie, w porządku, nie? Pierwsze dwie godziny minęły szybko, bo miałem co robić na komputerze, który warty był niemałą kasę. Kolejne dwie godziny miałem język polski. Przez dwie najdłuższe godziny na świecie mieliśmy robić coś związanego z lekturą. Nie wiem, co dokładnie robiliśmy, ale pamiętam, że nie było to fajne. Na końcu drugiej lekcji polskiego pani nam powiedziała, że na przerwę, prawdopodobnie, będziemy ławki nosić z górnego piętra. Nasza klasa zdenerwowana, bo przerwa nam ucieknie, a każdy miał coś w planach. Skończyło się na tym, że poszliśmy zrobić to na kolejnych dwóch lekcjach teorii, więc za dużo nie straciliśmy oprócz chęci do życia. Nasza klasa na pierwszej godzinie idzie na trzecie piętro z pierwszego wziąć tu ławki, przychodzimy, a tam ławek nie ma. Wszyscy zdziwieni i nagle przychodzi jakaś nauczycielka i mówi, że nie mogła się nas doczekać i sama to zrobiła z uczniami. Nasza klasa się ucieszyła, kilka rzędów poszło, nie? Zaczęliśmy dekorować, znaczy ja się przyglądałem. Skończyły nam się lekcje o szesnastej, tak jak normalnie w planie lekcyjnym. Ja z dwoma członkami najlepszej ekipy w klasie poszliśmy sobie do K F C, bo autobus to był najgorszy pomysł, jeśli chodzi o dostępność. Zaczęło lekko padać, więc przyspieszyliśmy kroki, aż w końcu dotarliśmy do K F C. Spędziliśmy tam około ponad trzydzieści minut. Wychodzimy, a tu śnieg jakiego mało. Ale za to ładnie było, więc no, coś za coś nie. Jest godzina osiemnasta, dyskoteka się rozpoczęła. Dokładniej Andrzejki, ale nikt na to nie mówi Andrzejki, tylko dyskoteka. Ja, jak to ja, przesiedziałem z nimi członkami najlepszej ekipy w klasie w kawiarni. Tak nazywała się ta sala, okej? Doszło kilka osób, którzy byli rok młodsi, czyli głównie. Spoko się z nimi rozmawiało. Doszedł do nas jeden i pyta się, o czym rozmawiamy. To ja mu powiedziałem, że obgadujemy pierwszą klasę. W formie żartu, nie? Wszyscy na mnie spojrzeli jak na debila, <laughs> ja nie wiedziałem, o co chodzi. I do mnie członek mówi, on jest z pierwszej. A ja takie orzesz w mordę i zacząłem się sam z siebie śmiać, nie? To w sumie tyle z tej historii, z tej Andrzejek. Mam nadzieję, że zaciekawiło was to. <laughs> Dziękuję za uwagę i do widzenia.